Hej, witajcie!
Cześć! Dziś nieco wyjątkowo, bo siedzimy sobie w Gdyni, na plaży, w oczekiwaniu na słońca, ale korzystając z tego, że mamy chwilę, to pogadamy sobie o tym, jak radzić sobie ze stresem.
No my nie jesteśmy jakimiś specjalistami i nie mamy złotej recepty na to, bo każdy tak naprawdę ma swoją. Chętnie wysłuchamy, wyczytamy wasze recepty na to, jak radzić sobie ze stresem, ale może popowiadajmy troszeczkę o tym, no jak u nas to wygląda, bo stres tak naprawdę dopada każdego z nas.
Zdarza się wszędzie, na ulicy, w pracy, w sklepie, bo cię wkurzy kobieta, która cię szturcha koszykiem. No ale trzeba...
I bardzo często te sytuacje przekładają się na później w domu.
A, tak.
Człowiek, tak jak u nas na przykład, ktoś kogoś wkurzy na co dzień, później przychodzi do domu i robi się jakieś spięcie i nie wiem, czy kochany, ty masz jakieś swoje sposoby na radzenie sobie ze stresem?
Ja nie wiem, no ale radzenia sobie ze stresem powodowanym przez twoją osobę, czy przez osobę z zewnątrz?
Ogólnie. Co na przykład robisz, żeby się odstresować? Jak ci coś spinie, zepnie w pracy albo ktoś cię zdenerwuje.
Albo sobie szybko po schodach w pracy pobiegam, albo sobie zrobię pajacyki. Jeżeli jestem w domu bądź w miejscu na tyle neutralnym, to sobie no walnę szocika. Są też inne sposoby, o których mogę wam tylko pokazać dla odstresowania się. Co czasem pomaga, sami o tym pewnie wiecie.
Ja to mam tak, że mam jakąś tam grę swoją. No grę po prostu włączam sobie na tablecie i sobie po prostu gram przez chwilę, żeby się odstresować.
Włączasz.
Włączam, tak.
Włącza i się wyłącza. Dla mnie nie istnieje, bo sobie tylko gra i gra i gra i gra.
Albo słucham muzyki, staram się wyciszyć, staram się nie rozmawiać z nikim. Czasem jest tak, że muszę posłuchać takiej spokojnej muzyki wolnej, starać się nie słuchać takiej muzyki, która cię rozprasza. Można czasem oczywiście wyjść na spacer. Specjalnie wybraliśmy dzisiaj taką scenerię, która będzie
Neutralizuje wszelkie te niepokoje nasze.
dokładnie. Ci ludzie, którzy mieszkają nad morzem, mają bardzo fajnie, bo mają to na co dzień. Tak więc...
Troszkę wam brakuje czasem słoneczka, no ale miejmy nadzieję, że wkrótce nadejdzie.
Ale dobra. Ale tu jest pięknie, naprawdę.
Na pewno czego nie należy robić, to pochopnie.
Podejmować jakieś decyzji pod wpływem amoku i
W sensie, wiesz, tak, pod wpływem emocji nadrzeć się, nadrzeć, nadrzeć, tak nie wolno.
tak jak
Lepiej obróć się, policz do 5 i dopiero wtedy wyjaśnij tą sytuację.
wyrzucić wszystko z siebie to bez sensu, tak.
Nie wolno tak od razu dziubać ostrzem miecza, no bo to powoduje jeszcze większe, gorsze napięcia i bardzo złe sytuacje czasem, jak wiecie.
No i no...
My się tak czasem dziubiemy, ale my tam się ze sobą kłócimy.
Kwadransik i się znowu kochamy mocno, więc.
No nie, bo czasem się kłócimy dłużej. No ostatnio się kłóciliśmy dłużej. Pół dnia ja spałem na oddzielnej kanapie, ty spałeś znaczy pół dnia.
<laughs>
Całą noc praktycznie, no.
A to właśnie, wkurwił mnie tym, że poszedł jeszcze spać na osobne łóżko. No mówię, no nie wierzę. No i to jeszcze bardziej napiętnowało sytuację, bo odszedł ode mnie.
No bo musiałem odpocząć i odstresować.
Zamiast tutaj próbować kwestię wyjaśnić albo chwilę pomilczeć, to sobie jeszcze się oddalił. Nie należy tego robić.
No dobrze, to powiedzieliśmy tutaj trochę o takich sytuacjach stresowych w pracy, znaczy, które wynosimy z pracy i które są w domu.
W domu.
Jeżeli chodzi o sytuacje, które są stresowe w szkole albo w pracy, no to tutaj tu już jest troszeczkę gorzej, bo przebywamy z jakąś grupą ludzi, do której trzeba się dostosować. Jeżeli jest tak, że coś ciebie wkurzy, no jednak musisz opanować te emocje. Najlepiej wyjść, nie wiem, na papierosa, jeżeli ktoś pali, albo wyjść na jakąś herbatę, wyjść, odetchnąć na świeżym powietrzu, uspokoić się, starać się nie przenosić swojego stresu na innych ludzi, no bo pracujesz z tymi ludźmi i jeżeli wytworzysz atmosferę stresową, to po prostu praca nie będzie efektywna i nic wam nie przyniesie, tak samo w szkole.
Spotkać się z przyjacielem, pogadać.
Będą spięcia,
No w szkole jest trudniej, tak? No bo to są jednak młodzi ludzie, mówimy o szkole takiej mniejszej, tak? Więc oni tam, no wiadomo, że się napiętnują dosyć mocno, ale po to są pedagodzy, po to są wychowawcy, po to są rodzice, którzy no muszą pomagać, wspierać swoich dzieciaków, no bo kurczę, no po coś są.
gimnazjum. Tak, ale tu mówimy o stresowych sytuacjach, a nie o jakimś takim piętnowaniu, które jest. To odcinek na inny film, to na...
Ale to też się łączy z tym, sądzę.
Podsumowując, jeżeli złapie was jakaś sytuacja stresowa, przede wszystkim starajcie się opanować. Możecie posłuchać jakiejś spokojnej muzyki, wyjść, przejść się na spacer, wyjść na papierosa, wyjść na zewnątrz, odetchnąć trochę świeżym powietrzem.
Co z tym papierosem to zostaw, no są inne sposoby, no. Opanowanie, bardzo ważne jest opanowanie i nie podejmowanie pochopnie decyzji bądź odzywek, no jak mówiłem, kłucia tego takiego, bo ty mi powiedziałeś, to ja tobie też powiem.
Ranienia drugich osób. Ciekaw jestem, jakie macie wy swoje sposoby na temat radzenia sobie ze stresem. Może...
Może nam coś doradzicie, żebyśmy też mniej na siebie czasem stresowali.
Tak, bo u nas też jest, naprawdę to u nas też jest czasem sporo stresowych sytuacji.
Jest, no, wkurzamy się, kłócimy.
W ciągu tygodnia mamy na siebie mało czasu i czasem jest tak, że cały dzień się nie widzimy, wracamy do domu i się męczeni.
Zmęczeni też czasem, więc
Więc może będziecie mieli jakieś porady, z
te czasem napięcie przedkłada się również na pożycie wspólne.
których też może skorzystamy. Może macie jakieś swoje porady. Bardzo chętnie poczytamy.
Tak.
I co?
Nie stresujcie się, nie kłóćcie, kochajcie się, lubcie.
Trzymajcie się ciepło, widzimy się wkrótce.
Pa!
Bye!
Another day, just believe.